Cześć! Witam Was na randce ze mną. Dzisiejszy odcinek będzie dotyczył pytań i odpowiedzi, czyli Q and A. Zgodnie z obietnicą, ponieważ już jakiś czas temu, z okazji mojego odcinka specjalnego, z okazji pięćdziesięciu tysięcy subskrypcji, obiecałam Wam, że zrobię dla Was Q and A. Trochę mi zeszło, ale miałam bardzo dużo innych rozplanowanych odcinków dla Was, dlatego ten odcinek będzie dzisiaj. I właśnie długo się zastanawiałam, jaka forma tego odcinka byłaby najlepsza i doszłam do wniosku, że najbardziej adekwatną formą będzie randka ze mną. Najbardziej adekwatną mm, dla mojego kanału oczywiście. Też jest to swego rodzaju odcinek specjalny, dlatego że dzisiaj, w niedzielę, dwudziestego listopada, są moje urodziny, więc mogę już odpowiedzieć na Wasze pierwsze pytanie, które wielokrotnie pojawiało się w, w komentarzach pod moimi odcinkami, czyli ile mam lat? Otóż, moi drodzy, przyznaję się, dzisiaj, dwudziestego listopada dwa tysiące szesnastego roku, kończę dwadzieścia dziewięć lat. Wiecie, ale pamiętajcie, że przez cały ostatni rok, kiedy dla Was nagrywałam, miałam dwadzieścia osiem. Pijmy za to. Proszę bardzo. Jako że nikt z Was się nie kwapi, żeby nalać mi winka, zrobię to sama. Zdróweczka. Jako że randka nie może się odbyć bez wpadek. Może być. Co Cię skłoniło do założenia kanału? Czy to bardziej praca, czy zabawa? YouTube jest dla mnie takim dodatkiem do mojej codziennej pracy, do mojej codziennej działalności. Wcześniej przez parę lat zajmowałam się oczywiście też doradzaniem, dawaniem kobietom wskazówek dotyczących relacji damsko-męskich. Jednak było to wszystko w formie pisanej, w formie maili i jednak właśnie ten kontakt był bardziej taki osobisty, taki intymny. Stwierdziłam, że o wiele fajniejszą, też być może przystępniejszą formą będzie stworzenie kanału na YouTubie, żebym właśnie mogła dotrzeć do większej grupy kobiet i też właśnie w takiej innej formie. Poza tym miałam właśnie bardzo dużo pomysłów, jak można pewne rzeczy przedstawić, tak z przymrużeniem oka, trochę w krzywym zwierciadle i właśnie YouTube daje mi tą możliwość takiego realizowania się od tej trochę innej strony i na pokazywaniu pewnych rzeczy właśnie w formie takich różnych śmiesznych scenek, co myślę, że jest właśnie też odpowiedzią na to pytanie częściowo, dlatego że tworząc YouTube'a, tworząc te różne scenki, różne, różnego rodzaju właśnie formaty, którymi też się bawię, jest to zabawa, bardzo fajna zabawa, podczas kiedy ja to kręcę, nagrywam, bo wiadomo, jest dużo śmiechu, dużo różnych wpadek i tak dalej. Natomiast jednak jakby nie było, przez cały czas trzymam się tej um, strony merytorycznej, żeby właśnie móc w ten sposób przekazać Wam jak najwięcej mojej wiedzy y, i mojego punktu widzenia. Skąd masz taką wiedzę dotyczącą psychologii, związków i podobnych rzeczy? Jakieś studia, własne doświadczenia, czy jest czy coś innego? Obserwacje na pewno w dużej mierze, ponieważ y, jestem bacznym i uważnym obserwatorem tego, co się dzieje wokół mnie. Doświadczenia moje, moich bliskich znajomych, osób, z którymi rozmawiałam na przestrzeni ostatnich lat, właśnie wnioski, które wyciągałam na podstawie rozmów z wieloma mężczyznami, z wieloma kobietami, którzy przychodzili do mnie po pomoc i w ogóle generalnie z którymi rozmawiałam na przestrzeni lat. Uczenie się na błędach właśnie i wyciąganie wniosków z określonych sytuacji, myślę, że to jest przede wszystkim y, najważniejsze. Co jest źródłem Twojego skupienia na pomocy głównie jedynie kobietom? W pewnym momencie, kiedy zanim zaczynałam spisywać te wszystkie moje, moje wskazówki w jednym miejscu, yy, zauważyłam, że jest bardzo dużo porad skierowanych do mężczyzn, jak zaliczyć jak największą liczbę kobiet, jak zaciągnąć kobiety do łóżka i takie tam. I strasznie mnie to denerwowało, że jakby kobiety nie wiedzą, jak się przed tym bronić, że jakby mężczyzn się uczy określonych technik podrywu i tego, jak zaciągnąć największą liczbę kobiet do łóżka, a kobiety nie mają o tym zielonego pojęcia. Um, I nie ma właśnie takiej osoby, która mogłaby im doradzać w tych kwestiach właśnie od tej drugiej strony. I wtedy stwierdziłam, że to jest to, co ja chciałabym robić i właśnie pod takim kątem, właśnie w takim celu stworzyłam tutaj mój pierwszy poradnik. Kontynuując tą tematykę, kontynuując moją drogę, potem powstał kanał na YouTubie, który też był kierowany do kobiet. Ale jak zauważyliście, bardzo dużo moich odcinków jest kierowanych do obu płci, dlatego że jest wiele odcinków takich jak chociażby o pierwszym wrażeniu, czy o przełamaniu pierwszych lodów na pierwszej randce, czy o związkach na odległość. I wiele, tak naprawdę wiele innych odcinków, które są niby kierowane stricte do kobiet, to jednak mężczyźni też mogą z nich wyciągać wnioski. Jakie studia skończyłam? Skończyłam dwa kierunki. Jestem magistrem dwóch kierunków. Dziennikarstwo i komunikację społeczną i, e, uwaga, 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 informację naukową i bibliotekoznawstwo. Tak, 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 wiem, wiem, nie, nie możecie uwierzyć, wiecie, ja też nie. I skończyłam obydwa kierunki na Uniwersytecie Jagiellońskim. Dlaczego zostałaś dziennikarką? Co Cię skłoniło, aby podjąć ten zawód? Mm. No właśnie to, że zawsze lubiłam słuchać ludzi, byłam zainteresowana tym, co mają do powiedzenia, zawsze byłam ciekawa świata i ludzi, lubiłam rozmawiać z innymi, zawsze byłam dociekliwa i właśnie tak bardzo mocno drążyłam temat. Oprócz tego zawsze lubiłam pracę z kamerą, jakby przychodziło mi to dosyć łatwo i jakby nigdy nie czułam skrępowania właśnie w obecności kamer, kamery, mówiąc nawet bezpośrednio do kamery. Poza tym zawsze lubiłam pisać, przychodziło mi to też z dużą łatwością, więc myślę, że, myślę, że dlatego. Czy nie myślałaś nigdy o zostaniu aktorką? Myślałam. Myślałam i zdradzę Wam nawet, że przez jakiś czas uczęszczałam do studium aktorskiego, jednak niestety musiałam z niego zrezygnować, bo jednocześnie miałam dwa kierunki studiów i kiedy przyszła sesja, to trochę się nie wyrobiłam, więc musiałam podjąć decyzję i wówczas podjęłam taką decyzję, żeby jednak skończyć studia.
Nie żałuję i jakby na to nie patrzeć, to w tym momencie, grając w różnego rodzaju scenkach na moim własnym kanale, mogę trochę realizować te swoje jakieś tam niespełnione pasje, marzenia i tak dalej. Czy wypiłaś to piwo, które było w odcinku z orania szpadlem? Nie. Jak poderwać dziewczynę i jak do niej podejść? Mm, po prostu podejdź i zagadaj. Tak, to takie proste. Jest to temat na osobny odcinek, więc jeżeli bardzo będziecie chcieli, jeżeli rzeczywiście pojawią się takie prośby, być może właśnie w komentarzach pod tym odcinkiem, to zastanowię się i być może coś takiego dla Was zrobię. Chcecie? Masz niewątpliwie ładną twarz i figurę, jesteś też uważana za atrakcyjną, wystarczy spojrzeć w komentarze, czy spotykasz się z internetowym i życiowym hejtem z tego powodu. Zachowanie innych w stosunku do mnie wielokrotnie jest kierowane właśnie moim wyglądem. Wielokrotnie spotykałam się z sytuacjami, kiedy ktoś uznawał mnie za głupszą niż jestem, albo od razu z góry mm, traktował mnie jako kogoś, kto no, po prostu nie ma własnego zdania, kto no, nie ma nic ciekawego do powiedzenia i jakby wygląd jest moim jedynym atutem. Z czym ja się absolutnie nie zgadzam i jest to właśnie bardzo krzywdzące. Nie było to coś takiego, co, mm, co zdarzało się nagminnie, ale jednak takie sytuacje się zdarzały. Jestem przekonana, że wiele mm, kobiet, które są uważane za atrakcyjne przez innych, spotyka, spotykają tego rodzaju sytuacje. Zresztą sądząc po komentarzach właśnie pod odcinkiem o klątwie atrakcyjności, mogę śmiało wysuwać takie wnioski. Ale hejt? Raczej nie. Być może w komentarzach na zasadzie, że o, co ty, blondyna, możesz wiedzieć o relacjach damsko-męskich albo tego typu komentarze. Więc jeżeli o tym mówimy w ten sposób, rozumujemy hejt, o który pytasz, to no to tak, zdarza się, ale nie jest to coś takiego, czym ja się bardzo przejmuję. Jak poznałaś swojego chłopaka? Możesz w skrócie powiedzieć? Mogę. W skrócie. Na studiach. O, karetka jedzie. Proszę bardzo. Ktoś się ostatnio pytał w komentarzach, dlaczego żadnej karetki nie było ostatnio. Teraz jest, proszę bardzo. Jedzie. Ojej, to blisko. Jak twój mężczyzna podchodzi do tego, jaką wiedzę posiadasz na tematy damsko-męskie? Nie czuje się twoim eksperymentem? Musicie tworzyć fajną parę. Oczywiście, że tworzymy świetną parę. Nie, mojemu mężczyźnie bardzo odpowiada to, że mam taką dużą wiedzę na tematy damsko-męskie. I też muszę powiedzieć, że on też ma bardzo dużą wiedzę. I bardzo często, kiedy właśnie tworzę content jakiś dla Was, kiedy przygotowuję dla Was odcinek, jeżeli nie jestem czegoś pewna, kiedy mam jakieś wątpliwości, kiedy interesuje mnie zdanie drugiej osoby, jego się pytam i on mi zawsze pomaga. Na pewno się nie czuję eksperymentem moim, dlatego że nasz związek jest normalny. To nie jest tak, że ja na nim coś testuję, sprawdzam, Może kiedyś tak było, ale teraz na pewno nie. Nie. Zastanawiam się, czy ciężko Cię poderwać. Jeśli jesteś zajęta, to czy ciężko Wam było stworzyć związek? Mm. Teraz na pewno by mnie było ciężko poderwać, bo jestem zajęta. Czy mojemu facetowi było mnie ciężko poderwać? Tak. Czy ciężko nam było stworzyć ze sobą związek? Nie. Kiedy już stwierdziliśmy, że chcemy ze sobą być, to nie było to trudne. Chociaż wiadomo, jak w każdym związku są różne wzloty i upadki i bez względu na to, co ja wiem, co on wie, to jesteśmy tylko ludźmi i uczymy się na swoich własnych błędach, też musimy siebie nawzajem poznawać, więc to nie jest takie hop-siup. Czy stosujesz zawsze swoje rady, żeby zdobyć mężczyznę, czy nie wolisz iść na spontana? To, co wiem, cała moja wiedza niewątpliwie bardzo mi zawsze pomagała i dzięki temu było mi w pewien sposób łatwiej, ale to nie było coś takiego, co było wyuczone. Tak jak Wam mówię, to wszystko jakby zawsze przychodziło mi naturalnie, ponieważ ja się uczyłam na swoich błędach, na błędach też innych ludzi. I jakby później nie popełniałam tych samych błędów, bo już to miałam gdzieś tam w głowie zakodowane, że aha, że to może prowadzić do tego, to może prowadzić do tego. I jakby to też przychodziło naturalnie, ja się jakoś bardzo długo nie zastanawiałam nad tym, co mam powiedzieć, tak zawsze leciałam na spontanie. Czy w którymś odcinku wystąpił Twój mężczyzna? Z kim nagrywasz? Z chłopakiem? Z przyjacielem? Nagrywam z moim mężczyzną właśnie. Wielokrotnie się pojawiał w moich odcinkach, tylko on jest zawsze tą osobą, tą anonimową, tą szarą eminencją, której nie widać. Nigdy nie widać jego twarzy, zawsze widać kawałek ręki, dłoni, nogi, ramienia, tył głowy i tak dalej. Jest to w sumie zabawne i na początku samym, kiedy nagrywałam swoje pierwsze scenki i on tak właśnie się pojawiał, właśnie pojawia się jego ręka, noga czy coś tam, to nie potrzeb- jakby nie było potrzeby, żeby pokazywać jego całą, całą postać. I tak już jakoś zostało. W pewnym momencie zaczęło nas nawet bawić, że on nigdy nie jest do końca pokazany. Ale być może kiedyś go pokażę. Zastanowię się. Co czułaś, gdy pani Joasia w wywiadzie Dzień Dobry T V N powiedziała, że poradnictwo w związkach ostatecznie nie działa? Mm, co czułam? Nic nie czułam. W jakim wieku i gdzie znalazła Pani miłość swojego życia? Czy długo Pani szukała? Czy od razu Pani wiedziała, że to ten, jedyny? I generalnie jak to było w Pani przypadku? Poznaliśmy się pięć, sześć lat temu? Nie, nie, czekajcie. Jesteśmy ze sobą pięć sześć lat, a poznaliśmy się wcześniej, a my studiowaliśmy razem, więc poznałam go mając... Ojejku, nie wiem, nie pamiętam ile miałam lat, jak zaczęłam te studia, bo dziennikarstwo zaczęłam studiować dopiero będąc na trzecim roku tamtych studiów, bo ja miałam dwa kierunki na raz, tak sobie ułatwiłam życie. Nie pamiętam dokładnie, no ale poznaliśmy się na studiach. Możecie sobie to policzyć teraz. Niech ktoś policzy. O, niech ktoś policzy, kiedy poznałam mojego faceta, skoro poznałam go będąc na pierwszym roku, podczas gdy wtedy byłam na trzecim kierunku innych studiów. I wtedy poznałam mojego faceta, z którym w tym momencie jestem pięć sześć lat, gdzieś tak. Nie pamiętam dokładnie. Ha, nie pamiętam dokładnie, ale wstyd, ale wstyd. Czy od razu wiedziałam, że to ten jedyny?
Nie. Nie, nie, przyjaźniliśmy się bardzo długo i był to mój bardzo bliski kolega, przyjaciel. E, a nie, nie, nie sądziłam, że to jest ten jedyny, absolutnie. Wręcz przeciwnie. Ale jak widzicie, jestem tylko przy, przykładem potwierdzającym to, że nie trzeba od razu kogoś, y, od razu, że nie zawsze od razu się wie, że ten ktoś to jest ten. Czy sama montuję filmy? Tak, sama montuję filmy. Okej, wygląda na to, że skończyliśmy na dzisiaj. Um, wiecie, że nagrywam już jakoś koło półtorej godziny. I oczywiście, jeżeli um, chcecie o coś jeszcze zapytać, co jeszcze nie zapytaliście, bądź co nie padło tutaj dzisiaj, na pewno takich pytań jest sporo jeszcze, to pytajcie pod tym wideo, zadawajcie pytania, pytajcie y, mnie na Facebooku, na Instagramie. Y, Jeżeli będę y, planowała robić kolejną serię Q and A, to oczywiście Was o tym poinformuję na Instagramie i na Facebooku, na moim fanpage'u. Tam będziecie mogli zadawać pytania w odpowiednim do tego miejscu. A póki co mam nadzieję, że podobała Wam się dzisiejsza randka ze mną i że mm, będziecie chcieli umówić się na kolejną, że Was nie zanudziłam. Także dziękuję Wam bardzo i całuski dla Was. Buziaki, pa pa. Mm. Całkiem dobra ta babeczka. Moje dzisiejsze śniadanie o godzinie osiemnastej.